Cześć! Dzisiaj przyszedłem do biura po 12 i jak to przystało na pracę biurową, zacząłem dzień od śniadania. Teraz jest już 15 i niedużo czasu mi zostało w związku z tym na pracę. Zajmowałem się różnymi drobniejszymi zadaniami, między innymi wrzucałem dzisiejszy odcinek na vloga i kontynuuję myśl z wczoraj, czyli można powiedzieć, zastanawiam się nad strategią tworzenia darmowej treści. A przed chwilą zadzwoniła do mnie koleżanka i przypomniała mi o pewnych rzeczach, o których zapomniałem. Po pierwsze, że powinienem odezwać się do jednego klienta, który chciał ode mnie szkolenia, ale gdzieś tam ta relacja jakoś tak ucichła, więc muszę to odświeżyć. I z drugiej strony, że mam produkt jako jedyna firma i jako jedyny trener na rynku, nikt inny go nie ma i mogę go zaoferować niektórym organizacjom, więc może kroi się jakaś sprzedaż. Przy okazji wpadło mi do głowy kilka pomysłów właśnie na tą strategię darmowej treści, więc kolejny krok do przodu. Mam też już pomysł na strukturę wywiadu. Mam też już pomysł na to, jak pozyskiwać ludzi do wywiadów. Najpierw będę musiał stworzyć kilka filmów na YouTube'a, żeby oni mogli zawsze sobie przed podjęciem decyzji spojrzeć, zobaczyć, w jakiej jakości ja robię te filmy i dodatkowo w jaki sposób się komunikuję, żeby mogli sobie wyobrazić, co ich czeka. Kilka rozmów telefonicznych i mam już 2-3 osoby, które są gotowe do tego, żeby udzielić mi takiego wywiadu, więc fajnie się <laughs> wszystko zaczyna składać, no ale szukam dalej. I dostałem maila w sprawie jednego projektu, więc zacząłem grzebać w internecie, szukać odpowiedzi na różne pytania. Jest już 2 godziny później, już prawie 19, więc więcej ludzi do tego projektu wywiadów, serii wywiadów nie znalazłem jeszcze. No ale jutro też jest dzień, a ja na dzisiaj kończę. Do jutra, cześć!